Hej czołem, znowu robi się niebezpiecznie, wszystko w kontekście oczywiście ostatnich wydarzeń. Znowu chcą nas, Polaków, wpierdzielić w wojnę z Rosją albo w jakieś zapewnienia, gwarancje bezpieczeństwa dla naszego wschodniego sąsiada. Jest to bardzo niebezpieczne, ponieważ prowadzi tylko to do jednego. Jeszcze bardziej skonfliktujemy się z Rosją, a być może wejdziemy z nimi nawet w jakiś konflikt. Dlaczego nie powinniśmy dawać gwarancji bezpieczeństwa naszemu wschodniemu sąsiadowi? O tym dzisiaj sobie powiemy. Ale to wszystko w kontekście oczywiście ostatnich wydarzeń, ponieważ wszystko układa się w jedną logiczną całość. W Paryżu spotkali się na rozmowach trzy osoby, czyli pan Żeleński, pan Trump i pan Macron, który od początku praktycznie konfliktu za naszą wschodnią granicą był za tym, żeby wojska NATO wysłać w ramach misji stabilizacyjnej, pokojowej, jak zwał, tak zwał. Wysłać i skonfliktować się, wejść w wojnę z Rosją. On był zawsze tego zwolennikiem. I co się dzieje po tym wszystkim? Oczywiście dostaje pan Macron wytyczne od prezydenta elekta Stanów Zjednoczonych, co ma zrobić, czyli co się dzieje w czwartek 12 grudnia. Najprawdopodobniej, już to spotkanie jest umówione, spotka się prezydent Francji, pan Macron, z naszym prezydentem, z naszym premierem i przekaże wytyczne od pana Trumpa, co mamy robić. Bo oczywiście my nie jesteśmy suwerennym państwem, jesteśmy jakąś kolonią amerykańską i nawet pan Trump osobiście nie pofatyguje się, żeby postawić zadania, tylko wysyła oczywiście swojego posłańca. Dalej, po tych wszystkich wydarzeniach, po tym całym spotkaniu trójstronnym, można powiedzieć, w Paryżu, gdzie był właśnie prezydent naszego wschodniego sąsiada, prezydent Francji i aktualny prezydent elekt, no jeszcze nie zaprzysiężony, ale prezydent Stanów Zjednoczonych. No pan prezydent naszego wschodniego sąsiada, który toczy wojnę z Rosją, nagle zmienia zdanie, chociaż to jego zdanie ewoluowało od zdania takiego, że Ruscy mają, Putin ma się zabierać stąd i dopiero możemy rozmawiać o pokoju. To zdanie już ewoluowało do takiego, że po prostu jest gotowy na pokój, chce oddać część swojego kraju Rosji w zamian za pokój, chce zawieszenia broni, oczywiście pod pewnymi warunkami, mówi o wojskach zachodnich na terenie Ukrainy. No i tak jak powiedziałem, no to wszystko jest jedną całością. I teraz tak, Nasz wschodni sąsiad oczywiście również planuje zebrać elitarną grupę państw, jak to ładnie brzmi. Będziemy elitarni, teraz już tak no, nas troszkę połechtają nasze ego, że my będziemy elitarni, ponieważ znajdziemy się w elitarnej grupie państw, która będzie płaciła za to, żeby komuś zapewniać bezpieczeństwo, a nie będzie nic dostawała. Jak zwykle zostaniemy wydymani, jak to się ładnie i elokwentnie mówi w języku polskim. A dodatkowo jeszcze kolejne spotkanie, oczywiście pan Trump rozmawia z Viktorem Orbanem, który również będzie wysłannikiem Trumpa, tylko na innym kierunku. Trump rozmawiał w swojej willi w Mar-a-Lago z Viktorem Orbanem i najprawdopodobniej Orban dostanie, albo dostał już wytyczne, żeby jechać w dwa kierunki, czyli do Kijowa i do Moskwy. Tak jak to robił wcześniej, tylko teraz już po prostu z wytycznymi Donalda Trumpa. I to sam sobie zaraz wszystko rozwiniemy. Niestety jest to niebywałe niebezpieczeństwo dla nas, ponieważ będziemy musieli, dostaniemy zadanie realizować jakąś obronę, której nie jesteśmy nikomu winni takich poświęceń. Ale na początek oczywiście kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcja, udostępnienie. No i jednominutowa przerwa reklamowa i lecimy ze szczegółami. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię m.in. jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy-ppp.pl, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej. Czyli tak, mamy otwarcie katedry Notre Dame w Paryżu i Korzystając z tego wszystkiego, spotykają się trzej panowie, rozmawiają na zamkniętym spotkaniu. Oczywiście jeszcze raz przypomnę, prezydent Francji, prezydent Ameryki, prezydent elekt, pan Donald Trump i oczywiście prezydent naszego wschodniego sąsiada, który toczy wojnę z Rosją. I o czym oni rozmawiają? No wiadomo, to co Trump cały czas obiecuje, czyli zakończy tę wojnę w 24 godziny. I Trump mówi coś takiego. To coś nowego. Chce zawieszenia broni. Oczywiście o panu prezydencie ze wschodu, z krainy na U. Chce pokoju. Nie rozmawialiśmy o szczegółach. Uważa, że to czas, a Putin powinien też tak myśleć, bo stracił 700 tysięcy ludzi. To się nie skończy, dopóki nie będzie pokoju. I tak, Trump wzywa oczywiście do negocjacji, mówi, że Żeleński jest gotów dobić targu, jest gotów poświęcić część swoich ziem i zmienił praktycznie zdanie i zamierza zakończyć tę wojnę. I oczywiście Trump przekazuje w tym momencie wytyczne dla pana Macrona. Macron staje się posłańcem, który ma poinformować między innymi Polskę o tym, co ma wykonać. I dlaczego nie możemy w ogóle tego wykonać, bo to jest jakiś skandal. Bo tak, może najpierw dla Żeleńskiego, że dla Żeleńskiego wytyczne, że słuchaj, kochany panie Wołodymirku, tutaj niestety musisz natychmiastowo zmienić zdanie, ponieważ moje ultimatum działa. Nie dam ci pieniędzy, nie dostaniesz ludzi, nie dostaniesz pieniędzy, Rosja cię wchłonie. Także to ultimatum zadziałało. I w tym momencie pan prezydent krainy ze wschodu chce oddać część ziem w zamian za, no właśnie, stawia warunki takie, żeby wejść oczywiście do NATO. Przynajmniej chce jakiś harmonogram tego wejścia do NATO, żeby być pewnym, że te wszystkie gwarancje bezpieczeństwa będą trwałe. I pan prezydent ze wschodu mówi tak. Mówię szczerze, możemy pracować nad propozycją Emmanuela Macrona. Zaproponował on, że wojska innego kraju mogłyby być obecne na terenie, wiadomo, wschodniego naszego sąsiada, by zagwarantować bezpieczeństwo w czasie, gdy nasz wschodni sąsiad nie będzie w NATO. I chcemy harmonogramu. Tak mówi Żeleński. Chcemy harmonogramu. Jakieś jeszcze warunki stawia. Nie wiem, czy te warunki będą spełnione, aczkolwiek no już na grubo idzie temat taki, że wyślemy tam Wojska europejskie. Tak jak Trump zapowiadał. On palucha do tego nie przyłoży i tak jak zapowiadał, między innymi Polska zostanie wepchnięta w takie rzeczy. A co do spotkania właśnie pana Macrona z naszym prezydentem i z prezydentem i z premierem Tuskiem, no Macron jest tylko posłańcem, który przekaże wolę pana Trumpa. Kwestia będzie oczywiście jedna. Pakujcie swoje czołgusie, bo dostaliście takie fajne czołgusie z Korei. I pakujcie się w te czołgusie i jeszcze dostaliście fajne czołgusie z Ameryki, więc pakujcie się w te wszystkie czołgusie i do boju, do Banderlandu, można powiedzieć. Tak, Polska, to jest niesamowite, to jest niesamowite i dlatego nie powinniśmy tam jechać, bo to jest skandal. To jest skandal, że my mamy gwarantować bezpieczeństwo krajowi, którego rząd, bo nie cały kraj jest naszym wrogiem, ale rząd tego kraju ewidentnie zachowuje się wrogo wobec Polski. Rząd tego kraju ciągle wysuwa jakieś roszczenia w stosunku do Polski. Dej, dej, dej. Cały czas dej. Jeszcze to macie, jeszcze to macie, jeszcze to macie. No to jest niesamowite. I my mamy zapewniać gwarancję takim ludziom? Takiemu rządowi, który w ogóle wdzięczności nie ma za to, co okazaliśmy ich obywatelom przede wszystkim. To, że wysłaliśmy w pierwszej kolejności sprzęt, żeby mogli się bronić przed Putinem. Zero wdzięczności. Ale to też błąd oczywiście naszych bezczelnych rządzących, że wpierdzielają nas w to, że dzięki nim energia jest droższa, że dzięki nim płacimy wyższe podatki, że dzięki nim musimy sponsorować tę wojnę. A teraz jeszcze tam pojedziemy gwarantować bezpieczeństwo. To jest jakiś skandal, że mamy gwarantować bezpieczeństwo krajowi, który nic nam nie daje za tę pomoc. Nic nie otrzymaliśmy. My mamy tutaj gwarancję bezpieczeństwa realizować. A jakie my mamy gwarancje? Czego? Co dostaliśmy? Niesamowite. To jest czas, gdzie trzeba powiedzieć nie, stanowcze nie. Słuchaj, Donaldinho. Słuchaj, Donaldinho, słuchaj, Trzaskinio. Tego lalusia z Warszawy też trzeba zapytać. Jakie masz pan stosunek co do wysłania polskich żołnierzy do kraju, w którym powiewają faszystowskie, banderowskie flagi, do kraju, którego prezydent robi sobie selfie na tle faszystowskiej flagi, do kraju, w którym stawiają pomniki zwyrodnialcom, Zbrodniarzom, mordercom Polaków. Tam stawiają pomniki. Im. Tam się gloryfikuje Szuchewycza i Banderę. I my, Polacy, tam mamy stacjonować. Oni nas zabijali, żeby tylko zabijali. To byli zwyrodnialcy. Ja nie mówię, że wszyscy, ale oni gloryfikują ich. Ten rząd naszego wschodniego sąsiada gloryfikuje zbrodniarzy wojennych. Zbrodniarzy, którzy mordowali niewinne dzieci, niemowlaki mordowali. Obnoszą się z faszystowskimi flagami. Do Polski ich żołnierze przyjeżdżali i mieli faszystowskie, banderowskie flagi. Dopiero trzeba było ich uświadamiać, bo oni nie są tego świadomi. To jest kraj, który się wstydzi własnych zbrodni. A dlaczego się wstydzi? Ponieważ zakazują ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej. Ponieważ wiedzą, że jeżeli dojdzie do ekshumacji, to prawda kolejny raz wyjdzie na jaw. I oni się tego wstydzą. I nasz wyjazd tam i udzielanie jakichkolwiek gwarancji bezpieczeństwa, stacjonowanie naszych wojsk by było porównywalne do tego, jakbyśmy mieli wyjechać i zapewniać jakieś gwarancje bezpieczeństwa hitlerowskim Niemcom. Wyobrażacie to sobie? Ja sobie tego nie wyobrażam. Że Niemcy cały czas nie wyzwoliliby się ze swojej dawnej, niechlubnej historii, powiewałyby tam flagi ze swastykami i my byśmy tam mieli jechać. Jakieś gwarancje bezpieczeństwa im dawać. Bronić ich przed potencjalnym wrogiem. To jest jakiś skandal. Przeczytajmy sobie jeszcze źródło, na czym w ogóle ten pomysł Macrona polega. Wydarzenia interia.pl. Początkowo w lutym francuski przywódca miał plan wysłania do krainy ze wschodu Polski, tej na U, żołnierzy NATO w ramach misji stabilizacyjnej. Polityk rozmawiał o tym m.in. z premierami Wielkiej Brytanii, Polski, państw skandynawskich i bałtyckich. Tak, on już w lutym to chciał zrobić. Ale dzięki temu, że był jasny, mocny sprzeciw państw europejskich, tego nie zrobili. Nie tylko Polaków był sprzeciw oczywiście. Teraz nowe informacje w tym kontekście przekazał Eli Tenenbaum z francuskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Misja miałaby się składać z 40 tysięcy żołnierzy. Co istotne, dowodzenie jednej z 5 brygad miałoby przypaść Polsce. Cóż za wyróżnienie! I teraz będą nam wpierdzielać do bani teksty typu no zostaliśmy wyróżnieni, bo jesteśmy tutaj filarem NATO i dzięki temu tutaj musimy spełniać nasze obowiązki wobec NATO.
i musimy jechać, takie wyróżnienie, jesteśmy no, państwem no, poważnym i dlatego nas poprosili o to. Takie bzdury będą klepać, że mamy jechać teraz do Banderlandu i tam siedzieć. Jakieś gwarancje bezpieczeństwa realizować. I może jeszcze składać kwiaty pod pomnikami zbrodniarzy. No bo tam pomniki, ulice są nazwane fajnie, nie? Jak polscy żołnierze będą jechali tam i będą mijali te pomniki, muzea, ulice. A będą jeszcze powiewały flagi czerwono-czarne. Fajnie, aż przyjemnie po prostu. To jest, to nie wiem, czy to jest zdrada jakaś, czy co? Niech oni się uporają najpierw, nasz wschodni sąsiad, niech się upora ze swoją historią, tak jak to zrobili Niemcy. Niemcy jasno potępiają zbrodniarzy i faszystów, ale niestety ci drudzy, no nie. Między innymi dlatego Putin ma jakiegoś tam asa w rękawie i mówi, że tak, to są faszyści. No a co nie? Skoro ich gloryfikują, podoba im się to, co robili? Czytamy dalej. Warszawa stała się niezbędnym elementem z powodu położenia geograficznego oraz rosnącego potencjału wojskowego. Przypomnijmy, Polska jest jednym z liderów. Już piszą, że jesteśmy liderami. Jednym z liderów NATO w dziedzinie wydatków na obronność. Jesteśmy liderami, wydajecie najwięcej, wasz potencjał wojskowy rośnie, to jest logiczne, że musicie brać udział w tym. Ja nie wiem, czy... Nie wiem, jak to będzie realizowane. Czy to będzie rozkaz? I żołnierzom polskim wydacie rozkaz? Żeby jechali i co? Jeszcze może grzecznie salutowali przy tych flagach, przy tych pomnikach. Może mają tam honor jeszcze oddawać. Niech Czerwoną Kalinę jeszcze zaśpiewają. Także okazuje się, że nasz wschodni sąsiad również zbiera grupę elitarnych państw. Ładnie to nazywają elitarne państwa. Jesteśmy liderami teraz. I tak, i to będzie w telewizji. To już jest w mediach, a zobaczycie, czy to będzie w telewizji. Że jesteśmy elitarnym państwem, że jesteśmy my liderami, że jesteśmy partnerami Kluczowymi partnerami, tak będą mówić. Że od nas zależy bezpieczeństwo Europy, od nas zależy pokój. O juhu, od nas zależy. Płaccie podatki, głupie Polaczki. No, z jednej strony tak. Z jednej strony jesteśmy elitą, liderami, wzorem do naśladowania, a z drugiej strony dopieprzą wam kolejne podatki. A z drugiej strony będziecie marzli zimą, już się zima zaczęła i co, fajne podatki. Zobaczycie, ile zapłacicie za ogrzewanie. Wysyłajmy energię na wschód, węgiel na wschód, żołnierzy na wschód i nic nie miejmy z tego. A oczywiście przypominam, że wszyscy wokół robią deale. Niemcy, Olaf Scholz już dzwoni do Putina, bo czuje, że kończy się wojna. Nasz premier jest skonfliktowany z Donaldem Trumpem, z aktualnym prezydentem elektem. Nasz minister spraw zagranicznych również. Nie, to tego się nie mówi, że są skonfliktowani, ale co oni mówili? Myślisz, że Trump tego nie wie? Nie pamięta? Z wszystkim. I z Putinem też są skonfliktowani. Orban gra na dwa fronty. Wie, że zbliża się koniec wojny. On będzie tutaj liderem Europy. Nawet tam jednego żołnierza nie pośle. Gość, który tam nie wysłał, robi deale z Żeleńskim. Będzie robił deale z Putinem. Już robi deale z Putinem. Robi deale z Amerykanami, Orban. A nic nie dołożył się. Tylko pomoc humanitarną wysyłał, oczywiście. Ani jednego żołnierza tam nie wyśle. Zobaczycie, kto na tym lepiej wyjdzie. Ale my oczywiście, nasz polski nierząd grzecznie zrealizuje to, co nakaże im Donald Trump. A Donald Trump nawet nie ma zamiaru rozmawiać z takim Tuskiem, bo nie będzie rozmawiał z gościem, który go posądza o kontakty, że jest jakimś agentem rosyjskim. On tu wysyła Macrona, wysyła posłańca. Bo nie ma zamiaru rozmawiać z takim Tuskiem. No przecież to była kpina. Macron przyśle, da wytyczne i do boju. A jeżeli chodzi o tą grupę elitarnych państw, to Interia.pl w lidzie pięknie jest napisane. Polska ma się znaleźć w gronie kluczowych państw.
Z którymi kraina ze wschodu ustali wspólne stanowisko w razie ewentualnych negocjacji z Rosją, przekazał rzecznik prezydenta wschodniego kraju. Do tego grona ma dołączyć USA, Wielka Brytania, Niemcy i Francja. Propozycję stworzenia grupy złożył lider niemieckich chadeków oraz kandydat na kanclerza Friedrich Merz. Propozycja padła od lidera niemieckiej opozycji i szefa CDU Friedricha Merza. Za naszą zachodnią granicą w przyszłym roku dojdzie do przyspieszonych wyborów parlamentarnych, a sprawa wschodniego sąsiada, który toczy wojnę z Rosją, może okazać się jednym z głównych tematów kampanii. I teraz <laughs> tak, oczywiście Niemcy, tak już, oni Niemcy już miesiąc temu chyba mówili, nie, nie, my tam nie możemy wojska wysłać, bo u nas jest trudna sytuacja polityczna, my teraz wybory mamy, no nie damy rady, nie ogarniemy tematu. Ale Polska może. Oni mają duży potencjał, oni dużo płacą, mogą. Oni wyprodukowali mięso armatnie. Oni wzywali ludzi do programu Wakacje z wojskiem na miesięczne przeszkolenie, po którym dawali przysięgę wojskową żołnierz, i człowiek stawał się żołnierzem rezerwy pasywnej. To Polacy robią sobie sztuczne ćwiczenia, na których po 2 dniach ktoś składa przysięgę. Nigdy nie był w wojsku, jest wzywany na dwudniowe szkolenia. Pierwszy dzień wydanie mundurów, drugi dzień złożenie przysięgi. Tak się robi mięso armatnie w Polsce. Dlatego Polska z takim potencjałem mięsa armatniego może tam jechać. Mamy czołgi, ale nie mamy wyposażenia dla żołnierzy. Mamy amunicję dla naszego wschodniego sąsiada, a nasi żołnierze rezerwy strzelają, jak to się mówi elokwentnie w języku polskim, z napleta. Ale, no wiadomo, możemy gwarantować bezpieczeństwo. Merz w poniedziałek przyjechał do Kijowa. Mam propozycję utworzenia grupy kontaktowej złożonej z Niemiec, Francji, Polski, Wielkiej Brytanii, 4 dużych krajów Europy i NATO. W celu wymiany poglądów, a tym samym wypracowania wspólnej wizji z USA. Także po co my jesteśmy w ogóle potrzebni w tej elitarnej grupie, którą tworzy Kijów? Po co my jesteśmy im potrzebni? Przecież tak, oni już nie potrzebują od nas sprzętu, bo więcej im nie damy, bo nie mamy. Już ostatnio nawet, a nawet ma być jeszcze spotkanie, Żeleński ma przyjechać do Polski. Już dziękował za kolejną transzę pomocy, którą Donaldinho wysłał. Tak, Donaldinho, Polacy ci dziękują za kolejną transzę pomocy. Polakom żadna pomoc nie jest potrzebna. Pomoc jest potrzebna im, oczywiście. Teraz jeszcze pomoc polskich żołnierzy.
No nie wiem, powinniśmy chyba zacząć martwić się o nasz interes w pierwszej kolejności. Wystawiać rachunki za to, co dajemy. Na raty rozkładać to, co dajemy. Żądać ekshumacji, żądać likwidacji nacjonalizmu i faszyzmu i banderyzmu. I dopiero możemy usiąść i rozmawiać o jakichkolwiek gwarancjach bezpieczeństwa. Także co możemy im dać? Jedynie możemy im dać właśnie wpakować się w czołgusie i dać im żołnierzy do gwarancji bezpieczeństwa. I wtedy będzie gwarancja. Jak Putinek zaatakuje, no to dostaniemy, a całkiem możliwe, że zaatakuje. I co, będziemy siedzieli na tej granicy, tak jak na... I co będzie się między... Będzie tak jak w Korei, między północną a południową, co chwilę tam jakieś lecą rakiety. A my będziemy cierpieć za to wszystko? Może być wesoło. Także dowiemy się, że jesteśmy, już niedługo się dowiemy, że jesteśmy narodem wybranym, elitarnym i będziemy zapewniać bezpieczeństwo w krainie na U. Jeszcze tylko Orban pojedzie jako wysłannik, kurde. Ten się potrafił ustawić, naprawdę. Kurde, gość nie wysłał żadnej pomocy militarnej, nie rozbroił kraju, nie ma mowy o wysyłaniu przez Orbana jakichkolwiek żołnierzy, ale zyska z tego najwięcej. Na pewno. No nic, dobra. Dajcie na koniec jeszcze raz przypomnę. Kciuk w górę, komentarz taktyczny, kropkę taktyczną. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Dajcie wyraz swojego niezadowolenia przede wszystkim. Dajcie wyraz tego, że nie chcecie. A jeżeli chcecie, to napiszcie, że chcecie, że tak. To jedźcie. I ten, kto chce, niech jedzie zapewniać, gwarantować bezpieczeństwo. Będziemy wiedzieli, kto jest zwolennikiem zbrodniarzy, bydlaków mordujących niemowlęta. Fajnie będzie mijać te pomniki, jechać tymi ulicami. To jest kpina. No nic, na koniec, jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem są różne opcje wsparcia, sklep z koszulkami, z bluzami, kursy wojskowe. Wszystkim wspierającym, oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.